Dzień dobry Państwu. Witam siedemnastego sierpnia, zapowiadając kolejną relację w naszej fabrycznej telewizji. Sprawy F S O nabierają tempa. Dziś głośno o nich nie tylko w polskiej prasie, radiu i telewizji. Piszą o nich wszystkie światowe agencje. Przed naszą kamerą dyrektor generalny F S O Andrzej Tyszkiewicz i prezydent koreańskiego koncernu Daewoo pan Kim Woo-chung.
Szanowni Państwo, drogie koleżanki i koledzy, w dniu wczorajszym został podpisany list intencyjny pomiędzy ministrem przemysłu a koreańską firmą Daewoo w sprawie rozwoju naszej fabryki. Ten list, dokument podpisali ze strony ministerstwa minister Ścierski, ze strony fabryki dyrektor generalny fabryki Andrzej Tyszkiewicz, ze strony Polmotu pan prezes Zarajczyk, a ze strony Daewoo pan prezes Kim Woo-chung, którego dzisiaj gościmy w studiu. Proszę Państwa, ten projekt to jest rozwój naszej fabryki. Zakłada on uruchomienie w ciągu dwóch lat ponad dwieście tysięcy nowych samochodów. Dwu, dwóch nowych samochodów w pięciu nadwoziach. Ponadto on przewiduje również uruchomienie produkcji silników i skrzyń biegów w ilości około trzystu tysięcy sztuk. Łączne nakłady na rozwój F S O, które wczoraj zostały określone, wynoszą ponad miliard dolarów, ale nie tylko. Jest to również rozwój nie, nie samego Żerania, jest to rozwój przede wszystkim filii, jako że filie będą odgrywały tu decydującą rolę w produkcji komponentów na potrzeby zarówno Żerania, jak i dla Lublina. Dzisiaj gościmy w studio pana prezydenta Kim Woo-chunga, który jest szefem Daewoo, tak jak ja jestem szefem F S O. Pan prezydent obejrzał dzisiaj F S O, obejrzał tłocznię, spawalnię, montaż, obejrzał z dużą uwagą odlewnię, zapoznał się z magazynami i jeździł po torze prób.
Chciałem, skorzystając z tej okazji, zadać kilka pytań panu prezydentowi. Mister President, yesterday we've signed the very important document between the Minister of Industry and uh, Daewoo and F S O.
Panie prezydencie, wczoraj podpisaliśmy bardzo ważny dokument. Dokonali tego minister przemysłu, prezydent D A E W i dyrektor generalny F S O.
Today, you have paid a visit from the seven o'clock morning
Dziś od godziny siódmej rano zapoznawał się pan z naszą tłocznią, spawalnią, montownią, produkcją silnika i innymi zakładami F S O Auto.
through press shop, welding shop, assembly line, paint shop, foundry, and so on. What is your impression about our company?
Jakie odniósł pan wrażenia z tej wizyty?
Would you please deliver some comments? That is very, very important. This is for our people, for our workers.
Jest to bardzo ważna wizyta dla naszej fabryki.
Well, the, I saw only for one hour, so I couldn't see much in details, but uh, generally I am very impressed uh, for uh, operation.
Spędziłem u was niecałe dwie godziny, ale jestem pod dużym wrażeniem tego, co widziałem.
Uh, especially, it's working very hard.
Przypatrywałem się, jak efektywnie pracują wasi robotnicy oraz poznałem młodych szefów zakładów.
Uh, this is what I have in more than confidence to future, promising future for future.
Jest to bardzo obiecujące na przyszłość, bardzo obiecujące dla wyników przyszłej naszej współpracy.
And also, you have uh, every shop manager was very young. This is a good impression for me.
Thank you very much for your one.
Bardzo dziękuję za te słowa.
And yesterday, during the ceremony, during the presence of the Prime Minister, you said that yesterday's ceremony will be or would be the historical moment for our countries, for our companies, and for ourselves.
Wczoraj podczas wizyty u premiera oraz bezpośrednio po ceremonii podpisania dokumentu użył pan określenia, że jest to lub będzie to historyczny moment dla naszych firm, przemysłów i krajów.
Why you use such a very <laughs> great
Dlaczego wybrał pan tak duże słowo?
Uh, because uh, we are looking for
words and sentences?
D A E W od dawna interesuje się Polską.
Poland since a long time, and uh, we started electronic uh, uh, production first, and uh, also we are looking for base of production in, in European countries.
Zaczęliśmy tu współpracę od przemysłu elektronicznego. Teraz poszukujemy bazy dla rozwoju przemysłu samochodowego na obszar europejski.
So geographically concerned and the population concerned, the Poland, Poland is the most important country.
Chcemy tu produkować nie tylko samochody dla Polski,
And uh, we like to produce all the uh, products uh, based in, in the Poland and distribute for the not only for automobile complete car, also there is a good chance to export the component where we manufacture here to our Romanian factory and Czech factories and Uzbekistan factories.
ale również eksportować kompletne samochody, komponenty i podzespoły dla naszych fabryk w Czechach i w Rumunii. Połączenie się z F S O ma dla nas istotne znaczenie.
So this is very important for us <laughs> to join together with us, uh, with the F S O.
Yeah. So, um, you suggest that success of our project will be for hundred percent or two hundred percent?
Tak więc, czy spodziewa się pan sukcesu na sto czy na dwieście procent?
Or more than two hundred percent.
O, oczywiście, że na dwieście procent.
More than two hundred percent. Well, uh, having opportunity to be just in the front of the, uh, our T V, F S O T V, would you please deliver some words to our workers, to our people who are working Now in the press shop, welding shop and the rest of our facilities.
Znajdując się przed kamerami telewizji F S O, czy nie zechciałby pan przekazać kilka osobistych słów dla naszych pracowników? którzy pracują właśnie w spawalni, tłoczni, na montażu.
Well, basically, uh, I don't know what the reason, but uh, I am came first time in Poland.
Nie wiem, jaka jest przyczyna tego, bo jestem w Polsce po raz pierwszy, ale już czuję się zupełnie, jakbym nie był w obcym kraju.
I am very comfortable. So it means feeling uh, much closer. Uh, I am not stay in foreign countries, so it means uh, uh, especially people here in Poland are very welcome for foreigners.
To bardzo miłe wrażenie. Szczególnie ludzie są niezwykle serdeczni dla cudzoziemców.
Uh, and also, in addition to that, uh, I like personally
Czuję, że możemy wspólnie zrobić wiele dla naszych firm i dla naszych krajów.
in these countries and this kind uh, the, for the foreign people. So I like to develop together uh, to successful company together to contribute.
Dlatego też chciałbym, aby nasza, nasza kompania, którą
And also, I'm coming here not only for the, the uh, business of company.
tworzymy, chcemy stworzyć, odniosła sukces.
I'm coming here for together and contribute for your country. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
So simply, you like it, F S O?
Dziękuję bardzo. Tak więc reasumując, czy podoba
Yes.
You like it very much.
się panu F S O?
Thank you very much for the interview.
Thank you.
Thank you very much for everything.
Tak, bardzo mi się podoba.
Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę. Proszę Państwa, to jest naprawdę historyczny moment. Na to, co żeśmy czekali od osiemdziesiątego ósmego roku przez siedem lat, zaczyna być coraz bardziej widoczne i staje się faktem. Od nas będzie zależało, jak przyjmiemy ten projekt, jak będziemy chcieli dalej współpracować. Ale początek został zrobiony w dniu szesnastego sierpnia o godzinie dwudziestej. A dzisiaj cały świat pisze o F S O, a dzisiaj cały świat pisze o naszej współpracy, która się rozpoczęła pomiędzy polskim przemysłem, pomiędzy F S O a firmą Daewoo. Życzmy sobie, aby ta współpraca nastąpiła jak najszybciej i osiągnęła te założone terminy, które są opisane w tym dokumencie, który został podpisany w dniu wczorajszym. Jeszcze raz dziękujemy panu prezydentowi. I would like thank you very much for the time, for the interview. And within the one hour time, the all people will see you <laughs> just across the company. W ciągu najbliższej godziny Państwo będziecie mogli już to obejrzeć.
Thank you.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Dziękuję.
Thank you.